Czy kiedykolwiek myślałeś o odkryciu prawdziwych sekretów seksu? Tajemnicze szczegóły i nieznane fakty, które większość ludzi ignoruje, są tutaj. Przygotuj się, aby dowiedzieć się, jak stworzyć głębsze połączenie i rozpalić pasję. Ten film ujawnia sekrety, które mogą odmienić twoje życie. Ciask! Dzisiaj porozmawiam z tobą na temat, o którym być może nigdy nie myślałeś. Czy jesteś gotowy stawić czoła niebezpieczeństwom związanym z brakiem seksu w swoim życiu? Ten film wyjaśnia, jak może to wpłynąć nie tylko na ciebie fizycznie, ale także emocjonalnie i psychicznie. Jeśli jesteś gotowy, przyjrzyjmy się razem głębiej. Ukryte obciążenie stresem. Seks to nie tylko akt fizyczny, ale także sposób na relaks psychiczny i emocjonalny. Regularna aktywność seksualna zmniejsza stres, równoważąc poziom kortyzolu w naszym organizmie. Kiedy nie uprawiasz seksu, ten mechanizm równoważący nie może zostać aktywowany, a poziom stresu może wzrosnąć jeszcze bardziej. Utrudnia to radzenie sobie z wyzwaniami życia codziennego, a narastający z biegiem czasu stres odbija się na zdrowiu psychicznym i fizycznym. Stoicy podkreślali znaczenie utrzymywania równowagi między umysłem a ciałem. Jasność umysłu i równowagę emocjonalną osiąga się nie tylko poprzez medytację lub wewnętrzne dociekanie, ale także poprzez dostrojenie się do naturalnych procesów zachodzących w organizmie. Ignorowanie pragnień i satysfakcji seksualnej zakłóca tę równowagę. Jeśli myślimy jak stoik, ignorowanie wymagań ciała jest sprzeczne z naszą naturą. Brak seksu jest jak pozwolenie, aby stres w niewidoczny sposób wkradł się do twojego życia. Nie zdając sobie z tego sprawy, możesz czuć się bardziej spięty, bardziej nietolerancyjny lub nawet bardziej nieszczęśliwy. Szukając sposobów radzenia sobie ze stresem, możesz także skorzystać z nauk stoicyzmu. STW zamknięte RZ zdrową równowagę, utrzymując harmonię ciała i umysłu. Dlatego ważne jest, aby wsłuchać się w naturalne procesy zachodzące w organizmie, aby złagodzić ciężar stresu i znaleźć spokój psychiczny. Seks jest ważną częścią tego procesu i relaksuje nie tylko ciało, ale także duszę. Twój układ odpornościowy słabnie. Regularna aktywność seksualna to nie tylko więź emocjonalna, ale odgrywa także ważną rolę w naszym zdrowiu fizycznym. Badania pokazują, że seks wzmacnia układ odpornościowy i zwiększa naszą odporność na choroby. Dzięki temu naturalnemu procesowi nasz organizm zwiększa produkcję przeciwciał i czyni nas bardziej odpornymi na infekcje. Co się więc dzieje, gdy nie uprawiasz seksu? Z filozoficznego punktu widzenia stoicy twierdzą, że poszanowanie naturalnego funkcjonowania organizmu jest podstawą zdrowego życia.
Tłumienie lub ignorowanie potrzeb cielesnych oznacza prowadzenie życia niezgodnego z naszą naturą. Jednym ze sposobów wspierania układu odpornościowego organizmu jest wsłuchiwanie się w jego wymagania i utrzymywanie zdrowego życia seksualnego. Posiadanie silnego układu odpornościowego nie tylko chroni nas przed chorobami, ale także wspiera nasze ogólne samopoczucie. Kiedy nie uprawiasz seksu, osłabiasz ten naturalny mechanizm ochronny. Możesz stać się bardziej podatny na choroby i doświadczyć spadku poziomu energii. Pamiętając o stoickich naukach, żyj w zgodzie z naturą. Zwracanie należytej uwagi na swój organizm jest kluczem do wspierania układu odpornościowego i prowadzenia zdrowego trybu życia. Jest to nie tylko konieczność fizyczna, ale także element utrzymania równowagi duchowej. Niebezpieczeństwo dystansu emocjonalnego. Życie seksualne jest jedną z najsilniejszych form więzi emocjonalnej między partnerami. Kiedy nie uprawiasz seksu, tracisz jeden z podstawowych elementów tworzących tę więź. Między tobą a twoim partnerem może narodzić się dystans emocjonalny, który z czasem doprowadzi do osłabienia fundamentów związku. Kiedy więź emocjonalna słabnie, konflikty w związkach mogą pojawiać się częściej i spadać poczucie zaufania. Filozofowie stoicy podkreślają znaczenie uczciwości, zaangażowania i wzajemnego zrozumienia w relacjach międzyludzkich. Seks wzmacnia to zaangażowanie i wzmacnia przywiązanie dwojga ludzi do siebie. Ale kiedy zaniedbujesz tę więź, luki w związku pogłębiają się, a więzi między dwojgiem ludzi słabną. Oderwanie emocjonalne wpływa nie tylko na twojego partnera, ale także na ciebie. Dystans wynikający z braku seksu może sprawić, że poczujesz się bardziej odizolowany i samotny. Na dłuższą metę może to zaszkodzić twojemu zdrowiu emocjonalnemu, zakłócając twoją wewnętrzną równowagę. Więcej informacji i szczegółowa treść, co kobiety lubią w mężczyznach. Znajdziesz to w artykule. W naszym artykule znajdziesz trój ukryte fakty. W tym artykule odkryj sekretne fakty, które kobiety lubią najbardziej w mężczyznach. Więcej informacji znajdziecie pod linkiem w komentarzach. W podejściu stoickim utrzymanie zaangażowania i równowagi w relacjach to kamienie węgielne zdrowego i szczęśliwego życia. Seks jest częścią tej równowagi, a zaniedbanie może spowodować poważne szkody dla zdrowia emocjonalnego. Powinieneś także postrzegać swoją seksualność jako środek komunikacji, aby wzmocnić swoje więzi emocjonalne i zapewnić spokój i szczęście w swoich związkach. Tracisz swoją sprawność fizyczną. Aktywność seksualna odgrywa ważną rolę dla zdrowia fizycznego i sprawności. Kiedy nie uprawiasz seksu, brakuje wielu podstawowych funkcji twojego organizmu. Seks wzmacnia układ sercowo-naczyniowy, przyspieszając rytm serca, zwiększa napięcie mięśni i poprawia elastyczność. Jednak pozbawienie tego naturalnego procesu ćwiczeń może w dłuższej perspektywie doprowadzić do spadku sprawności fizycznej.
Powoduje to nie tylko utratę siły fizycznej, ale także znaczny spadek ogólnego poziomu energii. Stoicy podkreślali, że utrzymanie zdrowego ciała jest równoznaczne z utrzymaniem zdrowej duszy. Według filozofii stoickiej zaniedbywanie własnego ciała jest sprzeczne z naturą. Natura chce, aby ludzkie ciało poruszało się i pozostawało zdrowe. Dlatego regularna aktywność seksualna jest nie tylko źródłem przyjemności, ale także koniecznością funkcjonowania organizmu. Seks poprawia krążenie krwi, przyspiesza metabolizm i sprzyja spalaniu kalorii. Kiedy te procesy nie są zakończone, w organizmie następuje stagnacja. Co więcej, brak regularnego seksu może powodować osłabienie tkanki mięśniowej i utratę elastyczności. Utrzymywanie aktywności fizycznej zwiększa wytrzymałość organizmu, utrzymuje masę mięśniową i wspiera ogólny stan zdrowia. Seks jest naturalną częścią tego procesu fizjologicznego. Jednym ze sposobów utrzymania sprawności fizycznej jest wspieranie organizmu nie tylko działaniami zewnętrznymi, ale także działaniami wewnętrznymi. Seks jest idealną metodą osiągnięcia tej równowagi. Ze stoickiej perspektywy słuchanie ciała i zwracanie na niego należytej uwagi jest sposobem na znalezienie równowagi psychicznej. Jeśli zaniedbujesz swoje ciało, to zaniedbanie wpłynie również negatywnie na twoje procesy psychiczne. Regularne życie seksualne, które utrzymuje ciało przy życiu i wigoru, przyczynia się do poprawy zdrowia fizycznego i zapewnia więcej energii w życiu. Utrzymanie sprawności jest koniecznością zarówno dla ciała, jak i duszy, a jest to możliwe dzięki naturalnym korzyściom, jakie oferuje seksualność. Nie zaniedbuj swojego zdrowia psychicznego. Seksualność to nie tylko sposób na satysfakcję fizyczną, wpływa także bezpośrednio na zdrowie psychiczne i emocjonalne. Regularna aktywność seksualna pomaga mózgowi uwolnić hormony szczęścia, takie jak serotonina i dopamina. Hormony te poprawiają nasz nastrój oraz zmniejszają poziom lęku i depresji. Kiedy jednak nie uprawiamy seksu, jesteśmy pozbawieni tego hormonalnego wsparcia, co na dłuższą metę może mieć negatywny wpływ na nasze zdrowie psychiczne. Brak seksualności może sprawić, że będziesz bardziej niespokojny, przygnębiony i niestabilny emocjonalnie. Stoicy argumentowali, że spokój psychiczny i szczęście są kluczem do życia. Dla nich źródłem szczęścia była równowaga wewnętrzna. Wszystko, co zakłóca tę równowagę, stawia człowieka w sytuacji sprzecznej z jego naturą. Zdrowie psychiczne można utrzymać dzięki holistycznemu podejściu, które uwzględnia seksualność. Jeśli zaprzeczysz równowadze hormonalnej towarzyszącej satysfakcji seksualnej, może to prowadzić do rozregulowania procesów mentalnych. Można postrzegać seksualność jako narzędzie terapeutyczne chroniące zdrowie psychiczne. Kiedy nie uprawiasz seksu, zaczynasz czuć się zmęczony nie tylko fizycznie, ale także psychicznie. Równowaga chemiczna mózgu zostaje zakłócona, a poczucie szczęścia i satysfakcji maleje.
W rezultacie możesz mieć bardziej nieszczęśliwy, niespokojny i niespokojny nastrój. Stoicyzm opowiada się za przejęciem kontroli nad procesami mentalnymi i wzmocnieniem umysłu przed czynnikami zewnętrznymi. Jednakże to psychiczne wzmocnienie jest możliwe poprzez utrzymanie harmonii ciała i umysłu. Seks jest częścią tej harmonii i jednym z elementów niezbędnych do utrzymania tej równowagi. Zaniedbywanie zdrowia psychicznego jest sprzeczne z naukami stoickimi, ponieważ zdrowa dusza zależy od zdrowego ciała. Uprawiając seks, możesz osiągnąć tę podwójną harmonię i poczuć się szczęśliwszym i bardziej zrównoważonym. Nie trać energii życiowej. Energia seksualna jest głęboko połączona z energią życiową. Poczucie siły, życia i energii u ludzi w dużej mierze zależy od ich dobrego zdrowia seksualnego. Regularna aktywność seksualna zwiększa poziom energii w organizmie i sprawia, że człowiek czuje się silniejszy fizycznie i duchowo. Jednakże, jeśli nie uprawiasz seksu, jesteś pozbawiony tego źródła energii i z biegiem czasu możesz czuć się bardziej zmęczony, pozbawiony motywacji i mniej entuzjastycznie nastawiony do życia. Dla stoików energia życiowa jest odzwierciedleniem życia w zgodzie z naturą i utrzymywania wewnętrznej równowagi. Tłumienie lub zaniedbywanie seksualności to postawa sprzeczna z naturą. Ciało pracuje według określonego rytmu, a rytm ten zapewnia przepływ energii. Wykluczenie seksualności oznacza zaburzenie tego naturalnego rytmu organizmu. W myśli stoickiej życie w harmonii z naturą wymaga od człowieka wykorzystania pełnego potencjału fizycznego i psychicznego. Energia seksualna nie pozostaje tylko w sypialni. Znajduje to również odzwierciedlenie w twoim życiu biznesowym, relacjach i życiu codziennym. Kiedy nie uprawiasz seksu, ten brak energii również negatywnie wpływa na twoją wydajność w codziennych czynnościach. Możesz czuć się bardziej wyczerpany i mniej entuzjastycznie nastawiony do życia. Według stoickiej nauki celem życia człowieka jest zawsze dotarcie do swojej najlepszej wersji i odgrywanie aktywnej roli w tym świecie. Seksualność jest energią, która wspiera ten cel. Aby nie stracić energii życiowej, należy przywiązywać należytą wagę do swojej seksualności. To nie tylko fizyczna potrzeba, ale także zasób, który napędza twoją życiową pasję. Energia seksualna sprawia, że jesteś bardziej kreatywny, produktywny i bardziej zmotywowany. Jeśli myślimy podobnie jak stoicy, życie w zgodzie ze swoją naturą jest możliwe poprzez przyjęcie tej energii i odpowiednie jej ukierunkowanie. Kiedy nie uprawiasz seksu, zostajesz pozbawiony tej energii i możesz doświadczyć znacznego spadku jakości swojego życia. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Seksualność jest ważną częścią naszego życia, a podnoszenie świadomości na ten temat jest bardzo cenne zarówno dla naszego zdrowia fizycznego, jak i psychicznego. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać Ci przydatne informacje w tym filmie.
Do zobaczenia ponownie z nowymi treściami. Uważajcie na siebie.